Ach, jaki bucik. sto dziewięć złotych na nowościach. Zobaczcie. Fajny? Fajny, babo, fajny. A na manekinie cóż tam mamy? Aha, tego bucika, tą skarpetę. Tu się nic nie zmienia. No, widać, że ty lubisz tą swoją stylóweczkę. Lubisz, lubisz. Od razu wyczaiłam jakieś nowe torebeczki. Zobaczcie, o, na wieszaczku, na wprost. Co to za torebunie? Taki zamszyk, czterdzieści dziewięć złotych. Pewnie jednokomorowy, ale może nam się uda zerknąć. No, jednokomorowe, okej. Biżu, biżu, ale ostatnio kręciłam trochę biżu, to dobra, pomijamy. Ewentualnie takie spinaczki za dyszkę wleciały. No i fajne są tutaj te koła, ale ja je pokazywałam chyba ostatnio, nie? Tak, dwie dyszki. W ogóle wyprzedaż była w Sinsayu. Ciekawe, czy tutaj też jest. Zerkniemy tak szybko, także na dziale beauty, beauty babeczki. Dobra, lecimy, chodźcie. Także witajcie, jesteśmy w Sinsayu na codziennym przeglądzie nowości. Chyba nowa ta kurteczka, co? Czekajcie. Pociągnę sobie rękawy. Dzisiaj mam bluzę. Jakże się baba się ubrała, jak będziesz mierzyć, dostawiać w bluzie, to może jakoś tam pozostawiałam. osiemdziesiąt dziewięć złotych. Taki zwyklaczek na teraz, nie? Taki płaszczyk, tak cieniutki. A ta? Ta jest troszeczkę grubsza, cieplejsza w sensie. Dobra, i ta jest, to nie jest czarny, to jest taki szaro-czarny. Zwyklaczki siedemdziesiąt, też chyba wleciały. To mierzyłam, tylko w takim jaśniejszym kolorze. pięćdziesiąt dziewięć złotych, sześćdziesiąt. Dostaw se babo. Gdzie tu jest lusterko? Szukam lusterka, szukam lusterka. Gdzie tu jest lusterko? Dobra, tam jest lusterko. Chodźcie. <laughs> Siema. Muszę się rozebrać, bo mam dzisiaj bluzę. I chyba, że na, tą, na bluzę tą kamizelkę? Nie, no nie bardzo, nie? Dobra, z plecaczku stajesz tu. Czekajcie. Coś poszło nie tak. Chwila, moment. No. Specjalnie sobie ją zapięłam, żeby zobaczyć, jak wygląda zapięta. Nie wiem, czy ona tutaj nie jest za obcisła, wiecie? Poczekajcie. O, teraz lepiej. Bo tak mi się tutaj wrzyna, mam wrażenie. Chyba że to jest taki zamysł, żeby tu nic nie podwiewało. Nie, chyba musiałabym mieć eleczkę, wiecie? Ja wolę w ogóle większe, ale tak się prezentuje zapięta. O. Tak to długość ok, no nie? Rozepniemy. O. Kolorek fajny, no nie?
Tak, kolorek jest ekstra. Taka cieniutka, ona jest tak na teraz. Taka naprawdę mocno cienka. Dobra, ściągam. Fajna jesteś, fajna jesteś. Te kurteczki były, ktoś przywiesił. O, patrzcie, jeszcze w takim kolorze wleciały. To jest taka zieleń nad babo, no. Ciemna zieleń, w sensie takie haki, no. O, tak wam dostawię. Taka jest różnica. Nawet mogłam chyba ten przymierzyć, chociaż nie, powiem wam, nawet podobało mi się w tym kolorze, jak wygląda. Odwieszamy. Znamy tą kurtkę? Znamy. Okej. Aha, tą chciałam sobie przymierzyć, ale dobra, już mi się nie chce. Ja już je pokazywałam. Dobra, idę szukać czegoś, czego nie pokazywałam. Dobra, wleciał kapelusz, trzydzieści pięć złotych. Nowy, nowy kolorek. Nowy jak nic. Dostaw se babo. Drż, szukam lusterka. A ja już wiem, gdzie jest lusterko. Tam jest, babo, lusterko, tam. Gdzie to mogę odłożyć? Tu? No i? O, może tak? Dobra, ściągaj, babo. Ściągam. Popraw się. Siedzi? Siedzi. I lecimy dalej. Po nowości, dziewczyny, po nowości. Dobra, odwieszamy go. Fajny, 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 ale nie dla mnie. Zgubiłam się, dobra. <laughs> Jest. No nie wytrzymam, wychodzę za winkla, a to taki Halloween. Patrzcie tylko na to, jaki kinol w ogóle. Serio? Powinnam sobie sprawić takiego kinola. <laughs> dziesięć złotych. I opaski. Kinola nie dosięgnę, nie? Bo już bym go brała. siedem złotych takie opaski. Okulary, nie no, petarda. <laughs> Niezłe, nie? Okulary, dyszka, maski wszelkiego typu i koloru, dyszka, rękawice, kościotrupa, dwanaście. A tu taki łogon, proszę bardzo, diabełka i nie tylko. Co to? A to też diabełek. szesnaście. No i te maski przerażające. One są okropne. dziesięć złotych. Dobra, lecę dalej. Wylazłam wprost na ten piękny płaszczyk. Nie ma zielonych. Ach, nie ma. No nie ma. A ja wiecie co myślę o tym zielonym, bo jednak, jednak sobie wezmę, ale eseczkę. Piękna jest ta czerwień tych golfików, ale to nie są nowości, ja już je pokazywałam. dwadzieścia dziewięć złotych. Już się rozłączyłam, a tutaj taki pasiaczek na zwykłym golfiku wleciał. Nowość jak nic, za też trzydzieści złotych. I jeszcze są białe, ale to znamy, babo. Dobra, a na lewo? A na lewo mamy emeczkę, taki ładny sweterek i dalej też ładny sweterek i tam też ładny sweterek, ale my to znamy. To nie chcemy, tego nie znamy. sto, nie, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kurteczki. Chcemy coś? Nie. O to mierzyłam, ale ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Patrzcie, tu jaki Halloween, a tam żeś się babo zachwyciła. O nie wytrzymam, jaka petarda. Nie, no to jutro przylecimy na Halloween. Dzisiaj jeszcze lecimy ciuszki, co? Chodźcie. No i jest nowość. Ta akurat w rozmiarze X L, osiemdziesiąt złotych.
Taka na teraz. Jest tu kieszeń? Aha, to są te z takimi zamkami patrz, a nie rusz, nie? No, te zamki to od razu polecam. Tutaj, aha, bo ktoś źle odwiesił w ogóle. One są chyba w dwóch kolorach, tak? Tak, jeszcze jest taki jaśniutki, to może pokażę, co? Chodźcie, zobaczymy sobie. O. Jeszcze jest taki. Który fajniejszy? I jakiś różowy sweterek, również na nowościach. czterdzieści złotych i przyspiesz, babo, bo, bo trochę mało pokazałem. O, świetny szary sweterek. Idziemy, chodźcie. Tymi wieszakami, tymi wieszakami. Nie no, dobra, żartowałam. <laughs> Okej. O, patrzcie. No, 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 jaka nowość. Można tu przystanąć? W sensie na tym, tym chyba nie bardzo. Dobra, ale dosięgnę. pięćdziesiąt złotych. O, jaki w ogóle to jest guzik. Trzy guziczki złote, ale to jest ładne. Mierzyłabym to, ale nie chce mi się, bluzę mam. Nie chce mi się, dobra. Ale ładny, co? Bardzo ładne. I lecimy dalej. Panie, cóż za róż, ale my ten róż znamy, znamy, babo. Jest zwyklaczek, koszulaczek, taka, to nie jest biały, to jest taki krem, ewentualnie czarny, dwadzieścia złotych. A tu jaki w ogóle zwyklaczek, koszulaczek, ale z koroneczką. A, jaka koroneczka, dwadzieścia złotych. Te z tamtego typu, dwie dyszki. Patrzcie, tam Halloween, tutaj Batman, no babo, zdecyduj się teraz. Dobra, przyjdziemy sobie. A to co to w ogóle? Jest coś dla takie legowisko? Tak, babo, dla ciebie. <laughs> Dresik, identyczny kolor jak w Pepco, no nie? Ciekawe jaka cena. Zerkniemy, trzydzieści złotych. Oj, taniutko, taniutko. To Pepco drogie, co? No. A ciekawe, czy są bluzy? Na pewno. Ładny sweterek w tym pięknym kolorze. Coraz więcej tego koloru. W różnych sieciówkach można spotkać, no nie? Teraz taki modny ten kolor, czy co? siedemdziesiąt złotych, co myślicie? Fajny. Ewentualnie coś takiego, też na mocnych nowościach. Ach, mierzyłabym. czterdzieści złotych. Dostaw se babo. Drz, gdzie jest lusterko? Tam, dobra, idziemy. A tu z tej strony nie ma lusterka? Niemożliwe. Może tu jest, chodźcie. Coś czuję, że tu będzie lusterko. Nie ma. No dobra, to idziemy tam, gdzie wiemy, gdzie jest. Chodźcie. O, i wylazłam akurat na dział beauty. Zobaczcie. Pokazywałam wczoraj na mocnych przecenach. Można sobie ogarnąć dużo, dużo, dużo fajnych rzeczy. Zobaczcie. W poprzednim przeglądzie, dziewczyny, jak coś. O, dobra, tu jest lustro, jest. Ach. No, podoba mi się. Już widzę, że mi się podoba. Fajna ta bluzeczka, co? Tylko czterdzieści złotych. Bierz, babo. Co to jest za rozmiar? Dwa razy X S, za to żeś sobie wzięła. No dobra. I teraz gdzie to wisiało? Bo tutaj byłam koło lustra, nie?
Nie? Serio? Gdzie to było? A, dobra, jest. Tu było, babo, tu było. Świetne. Ale to przyjdę za chwilę, bo znowu będę chodziła z ręką, z wieszakami. A to się nie sprawdza. Jeszcze taki ładny sweterek, ale ja już go pokazywałam. pięćdziesiąt złotych. Też bardzo ładny. Ładny, ładny, ładny. Dobra, idę dalej. Patrzcie, jaka piękna biżuteria, ale to może nie na dzisiaj, nie, nie na dziś. Tutaj paseczek, no, no, no. Ile te paseczko? dwadzieścia pięć złotych. O. I ja, siema. <laughs> No i wyszłam wprost na jebotka, nie? I tutaj tym pięknym dziełem żegnam się z wami. Zapraszam na przegląd już jutro. Teraz przeglądy z Sinsay codziennie, także jak lubicie ten sklep, to zapraszam. dwadzieścia złotych, taki ładny, piękny, czerwony kolorek.